Pilne. Cała Polska czekała na tę decyzję. Zapadło rozstrzygnięcie w sprawie wyborów. Zapadła decyzja w sprawie wyborów prezydenckich. Nieuznawana przez europejskie trybunały Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych stwierdziła we wtorek 1 lipca ważność wyboru Karola Nawrockiego na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego zebrała się o godzinie 13, by rozstrzygnąć o ważności wyborów prezydenckich, zarówno pierwszej, jak i drugiej tury. Podczas jawnego posiedzenia pod przewodnictwem prezesa Izby Krzysztofa Wiaka podjęto uchwałę o ważności wyborów. Przed godziną 19 IKNiSP wydał uchwałę. Zwrócono uwagę, że wszelkie nieprawidłowości nie miały wpływu na ostateczny wynik wyborów, w których zwyciężył, według danych przedstawionych przez PKW, Karol Nawrocki.